Wszystko co dobre szybko się kończy, zwłaszcza ferie zimowe. Nastał koniec posesyjnej regeneracji, a zarazem początek nowego semestru. Ale bez obaw, powrót na uczelnię ma także swoje plusy. Zobaczcie sami.
Akcja Witaj po feriach jest to wydarzenie dość wyjątkowe, bo razem wspólnie z szesnastoma jednostkami Uniwersytetu Warszawskiego witamy studentów po feriach, czyli po tej takim czasie, gdzie mogli odpoczywać i wracają niestety do tej szarej rzeczywistości.
U nas można dostać bardzo różne rzeczy, takie super naklejki, o, z naszą kolumienką samorządową, są holograficzne, bardzo ładnie wyglądają na przykład na laptopie. Dziś mamy tłusty czwartek, więc można u nas dostać pączki. Mamy też herbatę, bo jest w miarę zimno.
W ferie w ogóle się nie, nie uczyłem, ponieważ to wydaje mi się trochę lekki grzech, żeby w ferie nad książkami siedzieć.
Głównie to był odpoczynek, chociaż miałem w, w tamten wtorek wyrywane ósemki obie.
Całe szczęście zdaliśmy wszystko za pierwszym razem, nie mieliśmy żadnych poprawek.
Kto zdał, ten zdał.
No tak.
Bardzo fajnie jest zobaczyć znowu tych wszystkich ludzi, tak? Czy nawet się tutaj spotkać na naszym standzie.
Fajnie, że możemy spotkać się znowu z naszymi wykładowcami, którzy bardzo często są dla nas wielkimi autorytetami.
Na feriach tęskniłam za moim kołem naukowym, któremu poświęcam dużo czasu, za mijaniem znajomych na uczelni.
Myślę, że ludzie głównie, którzy zapytają, jak tam ferie, prawda, przywitają się, pośmieszkują.
Tęskniłem za ładnymi koleżankami z angielskiego na pewno też.
Obiadki na wydziale między zajęciami, no tego brakowało.